W pierwszej połowie lat 60. XX wieku pojawiły się regulatory cyfrowe. Regulatory oparte o cyfrowe układy scalone wykonane w technologii CMOS lub TTL. Budowa takiego regulatora cyfrowego odzwierciedla jego funkcjonalność, ponieważ inny schemat, inny rodzaj elementów i inną ich ilość ma regulator stałotemperaturowy, a inną będzie posiadać regulator pogodowy. Podobnie zresztą zbudowane były kalkulatory, do których układów scalonych dostarczała firma Intel. Na początku lat 70. XX wieku firma Intel, opracowując układ scalony dla kalkulatora Busicom 141PF, poszła jednak inną drogą. Skonstruowała mianowicie układ scalony, który mógł pełnić różne funkcje w zależności od wgranego oprogramowania. I tak na rynku pojawia się uznawany przez wiele lat za pierwszy mikroprocesor Intel 4004. Mikroprocesor Intel 4004 posiadał 4-bitową szynę danych, składał się z 2300 tranzystorów i był wykonany w technologii 10 mikrometrów. Dzisiaj potrafimy budować mikroprocesory w technologii 3 nanometrów, a więc ponad 3000 razy mniejszej, zawierające miliardy tranzystorów. Dzisiaj mikroprocesor Intel 4004 uznawany jest za kamień milowy techniki komputerowej i w zależności od wykonania i stanu jego cena osiąga nawet kilka tysięcy złotych. Jednak to nie mikroprocesory, a mikrokontrolery zdominowały dzisiejsze regulatory cyfrowe. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jaka jest różnica między mikrokontrolerem a mikroprocesorem oraz jakie możliwości jeszcze stwarza technika cyfrowa, przeczytaj artykuł poświęcony automatyce w marcowym numerze Polskiego Instalatora. Zapraszam. Rafał Burzyński.